<laughs> Wiecie co, dzisiaj na nieszczęście samym spokojnym miejscem, w którym mogłem znaleźć, <laughs> okazuje się moje auto. No ale przyszedłem tutaj, w, no dlatego, że, że chcę opowiedzieć jedną taką, taki dowcip albo taką historyjkę, z której, która bardzo pasuje do życia i, i bardzo chcę, tym, chcę się tym podzielić ze wszystkimi. Tą historyjkę usłyszałem na, na Dalekim Wschodzie w Rosji po raz pierwszy w życiu, potem jeszcze kilka razy słyszałem, słuchałem w raznych, no słyszałem w różnych formach. No i posłuchajcie. Początek tej, tej, tego, tej historii, historyjki. Na drzewie siedzi malutki ptaszek i, no i jest mróz, minus trzydzieści czy minus czterdzieści stopni, jak to bywa na Dalekim Wschodzie. I on siedzi na gałązce, zmarzł, zamarzł i upadł na, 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 na szosę, na jezdnię. Jechał mężczyzna furą z koniem, zatrzymał się i w tym czasie koń na, nakakał, nie? Na drogę. I akurat na, na, na tego ptaszka. Ptaszek w cieple e, się rozgrzał, nie, i zaczął ćwierkać. I, no i, e, i biegł razem, o, no, niedaleko biegł kot, czy tam kotka, wyciągnął ptaszka z tej, e, <laughs> no z czego, no z tej kupki, nie? Oczyścił, oczyścił i zjadł. I z tego, z tej historyjki jest kilka lekcji. Pierwsza lekcja. Nie każdy, kto na ciebie nakakał, to twój wróg. Druga lekcja. Nie każdy, kto ciebie z tych kakaszek, <laughs> czy tam jak, nie każdy, kto ciebie wy, wyciągnął z tej, z tej kupki, nie? To twój przyjaciel. Nie każdy. I trzecia, jeżeli okazałeś się w takiej kupie, to nie ćwierkaj. I wiecie co, to bardzo pasuje do życia. Ja tutaj już jakiś czas wspominam, no jak zauważyliście, już jakiś czas wspominam o swoim życiu, różne historie i zauważyłem, że no właśnie, nie wszystko w życiu jest z czasem, nie wszystko okazuje się nie takie, jak myśleliśmy na początku. Nie wszyscy ludzie, którzy w, naszy, którzy w naszym życiu się pojawili i wyglądali jak przyjaciele, nie wszyscy okazali się przyjaciółmi. I nie wszyscy, których przyjmowaliśmy z początku jako jakichś wrogów, nie wszyscy okazali się wrogami. Wielu z nich w dobrą służbę nam wypełniło, no pomogło. No i jeżeli jesteś w jakimś tam położeniu <laughs> dobrym czy tam złym, nie ćwierkaj. No to często jest, my myślimy, że coś w naszym życiu dobrego się dzieje, a z czasem okazuje się, że to nie, to, to nie było dobre, bo rezultat był zły, wiecie co.
I to, do mojego życia to bardzo pasuje. I ja teraz przypominam sobie właśnie wiele historii ze swojego życia i widzę, jak często myliłem się w osądach takich. I, i fajnie jest przypominać swoje życie, wyciągać wnioski i nabierać się, no, no, uczyć się takiej praktycznej mądrości, nie? I to mi przypomina, wiecie co, to mi przypomina taki werset z Księgi Kaznodziei, drugi rozdział, werset czternasty. Zauważyliście pewnie, że dla mnie autorytetem jest Biblia. I tutaj jest powiedziane: mądry ma otwarte oczy, ale głupi błąka się w ciemności. I wiecie co? No właśnie, trzeba mieć otwarte oczy na to, co dzieje się w naszym życiu. Otwarte oczy trzeba patrzeć, analizować i nie chodzić jak w ciemności. Trzeba wyciągać wnioski i, i za jakiś czas już umieć lepiej rozpoznawać, kto ten w twoim życiu jest, jest dobry, no przyjaciel, kto, kto nie i kiedy mówić o czymś, a, a kiedy lepiej nie mówić, nie? Nie oceniać zbyt szybko tego, co się dzieje w naszym życiu jako dobre albo jako złe. No, ja, mi się bardzo podoba te, te wspomnienia z przeszłości, z mojego półwiekowego życia. Zapraszam was też do tego, żeby przypominać sobie, wyciągać wnioski, uczyć się, opowiadać o tym innym. No, myślę, że wkrótce się, się zobaczymy, no, jeżeli znajdziecie kolejne moje wideo. No, <laughs> no na razie.